Cześć po przerwie. Trochę nie nagrywałem. Nie miałem czasu. Było za gorąco też. Nie mogłem czasem tabletu na dwór. To więc wiecie, musicie mi wybaczyć, dajcie subika. Dlaczego mam 4 subskrypcje, miałem kiedyś 8. O co wam chodzi tym razem? Co? O co wam chodzi? Nie wiem, o co wam chodzi. No. Ale jestem smutny. Robię cięcie. Wiecie, nie wiem, czy robić przerwę, czy nie. Może zrobię przerwę tydzień. Muszę odpocząć od tego ciągłego nie dawania subskrypcji. No o co wam chodzi? Napiszcie w komentarzu, o co wam chodzi. A wy prawie nikt nie piszecie w komentarzach. Co wy się krępujecie? Jak napiszecie coś, to dam ci serce. Ale jestem smutny. O kurde. Jakby mieliście na dworze był ze mną gość specjalny. Daliście mi łapkę w górę. Ale dlaczego mi ciągle oddajecie subskrypcję? Oddajecie? Nie wiem, komu oddajecie. To mnie smuci. Robię przerwę tydzień. Tu, tu, tu. Ja już będę kończył ten odcinek. Może kiedyś będzie, może za tydzień będzie odcinek zboru. Albo może za 5 dni. Nie wiem, kiedy będę mógł się wyrobić. Jak obejrzycie to do końca, jak obejrzeliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu miód, a przypnę ci serce. A już kończę ten odcinek. Pa, pa!